Cześć!
Cześć!
W komentarzach pod ostatnim filmem prosiliście o pomoc odnośnie nawożenia.
Postanowiliśmy właśnie w tym filmie zawrzeć odpowiedzi na Wasze pytania. Jednakże pamiętajmy, że dane, które nam napisaliście, nie są kompletne. Dlatego oferujemy Wam taką dodatkową pomoc, którą jest możliwość wizytacji w Waszych gospodarstwach przez przedstawicieli Grupy Azoty. To jest darmowa wizyta. Jeżeli będziecie jej potrzebowali, napiszcie nam prywatną wiadomość w mailu. Link znajdziecie pod filmem. Słuchajcie, bardzo ciekawe pytanie, dlatego że sporo zbóż w tym roku mamy bardzo dobrze dokrzewione. Tak jak oglądaliście w poprzednim odcinku, przy dobrze dokrzewionych zbożach szkoda jest je dokrzewiać po prostu mocniej. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, jeżeli je będziemy dokrzewiali mocniej, możemy mieć zbyt gęsty łan, a po drugie, jeżeli roślina będzie miała warunki stresowe, ona się po prostu zredukuje. Dlatego zależy nam na tym, żeby podawać jak najmniejszą możliwą ilość formy azotanowej, czyli wszystkie nawozy, które będą z formą amonową i amidową.
Jeżeli chodzi o dawkę, to na chwilę obecną mamy zbyt mało danych, żeby bezpośrednio ustalić. Ważne, żeby stosować się do obecnie obowiązujących przepisów, to znaczy nie przekraczać maksymalnych dawek azotu, jakie można zastosować. I pamiętajmy, że w tym roku możemy stosować azot dopiero od pierwszego marca. Obowiązuje to na całym terenie kraju. Co do dawki, musimy ją tak dobierać, abyśmy utrzymali na metrze kwadratowym około sześciuset do sześciuset pięćdziesięciu kłosów. Do tego niezbędna jest wizyta na polu. Musimy pójść i przeliczyć rośliny na metrze kwadratowym, zobaczyć, ile mamy rozkrzewień i tak jak mówiłem, optymalnie sześćset do sześciuset pięćdziesięciu kłosów. Tak prowadzimy nawożenie.
Jeżeli już zakupione macie nawozy z dużą ilością zawartością formy azotanowej, możecie też sterować dawką. Zmniejszenie tej dawki spowoduje to też, że roślina nie będzie głodna, ale przeczekamy sobie na spokojnie tę fazę krzewienia i dopiero później podamy zwiększoną drugą dawkę, tak żeby ilość ogólna azotu nam się zgadzała.
Żeby ustalić ilość roślin na metrze kwadratowym, należy użyć takiej ramki. Ta, którą ja mam, ma powierzchnię jednej dziesiątej metra kwadratowego, czyli liczymy obsadę w tej ramce razy dziesięć, wiemy, ile mamy roślin na metrze kwadratowym. Następnie musimy zobaczyć, jak mamy rozkrzewione te rośliny i będziemy mieli liczbę, możemy oszacować liczbę kłosów, jaka będzie na metrze kwadratowym.
Jeżeli chodzi o wczesnowiosenne nawożenie rzepaku, to musimy pamiętać, że rośliny w tym roku na pewno będą głodne. Rośliny bardzo mocno rozwinęły się jesienią i pobrały dużo azotu, więc już widzimy na polach, że te rośliny będą potrzebowały pierwszej dawki wysokiej regeneracyjnej. I musimy również pamiętać o tym, żeby w pierwszej dawce przy nawożeniu azotowym zastosować siarkę, czyli najlepiej zastosować nawóz azotowy z siarką. Tutaj mamy do dyspozycji saletrosan dwadzieścia sześć lub polifoskę dwadzieścia jeden, które odpowiednio mają trzynaście i czternaście procent siarki.
Warto jest też wspomnieć, że w ubiegłym roku mieliśmy ogromny problem, dlatego że z zimy nagle zrobiło nam się lato. Ta sytuacja powodowała, że naprawdę było bardzo mało czasu na zabiegi agrotechniczne, przez co część gospodarzy zdecydowała się na podanie jednej dawki azotu przy uprawie rzepaku. Słuchajcie, tamto działanie okazało się naprawdę skuteczne, w szczególności na glebach cięższych, gdzie jest mniejsza możliwość wypłukiwania tego składnika z gleby. Dlatego tamte gospodarstwa naprawdę były zadowolone. Oczywiście zawsze miejmy na uwadze dobrą praktykę rolniczą i dzielenie dawek, jednak sytuacja z ubiegłego roku pokazała, że nie było kiedy tego zrobić.
Dzielenie dawek to jedna rzecz. Rzepak wymaga wczesnowiosennego nawożenia. I tutaj ustawa, która obowiązuje od tego roku, nakłada, nakłada obowiązek, zakazuje aplikacji nawozów azotowych przed pierwszym marca. Na wschodzie kraju, gdzie my akurat się znajdujemy, jest to termin optymalny, jeśli chodzi o nawożenie. Ale zachód kraju, gdzie wegetacja rusza wcześniej, jest to już zbyt późno i tutaj faktycznie uzasadnione jest zastosowanie pierwszej dużej dawki, jeśli chodzi o y, rzepak. I musimy pamiętać, że rzepaki będą potrzebowały również dużo formy azotanowej w tej pierwszej dawce, szczególnie właśnie na zachodzie, gdzie wcześniej rusza wegetacja.
Tutaj jest też duże zagrożenie, dlatego że musimy gospodarować tym azotem w sposób odpowiedzialny. Jeżeli podajemy formę azotanową, pamiętajmy, że soki komórkowe też ulegną rozrzedzeniu. Ta roślina będzie bardziej podatna na rozhartowanie, przez co jeżeli przyjdą nam bez okrywy śnieżnej nagłe spadki temperatur, musimy się zliczyć z ryzykiem, na które narażamy rośliny.
R S M charakteryzuje się tym, że jest to jedyny nawóz azotowy na rynku, który posiada trzy formy azotu. Jest to jedyny nawóz, który ma formę azotanową, amonową i amidową i tak odpowiednio zawiera on dwadzieścia pięć procent formy azotanowej, dwadzieścia pięć procent formy amonowej i pięćdziesiąt procent formy amidowej, tej długodziałającej z mocznika.
Oprócz tego mamy też R S M S. Jest to nawóz, który zawiera w swoim składzie więcej formy amidowej, podobną ilość formy amonowej i jedynie uzupełnienie stanowi forma azotanowa, przez co ten nawóz może w mniejszym stopniu wpływać na dokrzewianie roślin, ale zawiera siarkę, która jest niezbędna do prawidłowego przyswajania azotu.
Kolejny nawóz, który warto scharakteryzować, jest to saletra amonowa. W grupie Azoty produkujemy saletrę amonową pulan trzydziestoczteroprocentową oraz kędzierzyńską saletrę amonową zaksan trzydzieści dwa procent azotu. Obydwie te, obydwa te nawozy charakteryzują się tym, że zawierają dwie formy azotu w równych proporcjach, po pięćdziesiąt procent formy azotanowej i formy amonowej. Będzie to bardzo dobry nawóz właśnie do wczesnowiosennego stosowania w rzepaku.
Pamiętajmy, że te nawozy też różnią się granulacją. Przede wszystkim, jeżeli mamy ścieżki, szerokie ścieżki, szeroki opryskiwacz, łatwiej nam jest zaaplikować zaksan ze względu na to, że on nawet doleci do czterdziestu dwóch metrów. Jeżeli ścieżek nie mamy, mamy mniejsze ścieżki, chcemy uzyskać lepsze pokrycie, wtedy stosujemy pulan. Jest to, te produkty są po prostu, e, przeznaczone do świadomego stosowania, żeby można było tak jakby nimi żonglować. To jest bardzo istotna informacja.
Bardzo podobnie, jeśli chodzi o charakterystykę, wygląda sytuacja, jeśli chodzi o saletrzaki i salmak. Jest to również azotan amonu, czyli jest to nawóz, który zawiera dwie formy azotu, również w równych proporcjach po pięćdziesiąt procent forma azotanowa i amonowa. Różnica na tym polega między saletrą a saletrzakiem salmagiem, że saletrzaki mają mniejszą zawartość azotu.
Mamy jeszcze różnicę bardzo, bardzo zasadną do omówienia, jeżeli rozpatrujemy ją w kontekście rzepaku. Przede wszystkim mówię tutaj o saletrosanie dwadzieścia sześć i mówię tutaj o polifosce dwadzieścia jeden. Pomimo tego, że te nawozy są do siebie porównywane praktycznie jeden do jednego przez dużą część rolników, one są od siebie różne. Różnią się zawartością form azotu przede wszystkim. Jeżeli chodzi o saletrosan dwadzieścia sześć, on zawiera w sobie, w swoim składzie formę azotanową i amonową, przez co, jak dokładnie wiemy z tamtego filmu, będzie korzystniej wpływał na dokrzewianie roślin, aniżeli polifoska dwadzieścia jeden. Dlaczego? Ponieważ zawiera ona w swoim składzie formę amonową i formę amidową, przez co nie będzie tak dobrze dokrzewiała roślin.
Mówiąc o saletrosanie dwadzieścia sześć, nie sposób nie wspomnieć o nowym produkcie, jakim jest saletrosan trzydzieści. Jest to nawóz azotowy, który zawiera dwie formy azotu, formę azotanową i amonową. Co go różni od saletrosanu dwadzieścia sześć? Po pierwsze, różny jest stosunek siarki do azotu. W przypadku saletrosanu dwadzieścia sześć jest to dwa do jednego, w przypadku saletrosanu trzydzieści jest to pięć do jednego, mamy trzydzieści procent azotu i sześć procent siarki.
trzydzieści sześć.
Różni go jeszcze proporcja azotu, jakie w sobie zawiera, ponieważ yy, saletrosan trzydzieści jest już bliższy saletrze, jeśli chodzi o formę azotu, ponieważ tu mamy zbliżony stosunek formy azotanowej do amonowej. Jest to dwanaście i pół do siedemnastu i pół, forma azotanowa do amonowej.
Z mocznikiem też mamy różne granulacje. Mamy mocznik P L, mamy Pulre, mamy również pulgran, jak i nawóz też błędnie interpretowany jako mocznik, bo nie możemy tak, tak tego nazwać, czyli pulgran S. Przede wszystkim, jeżeli oglądacie nas bacznie, pamiętacie, o czym mówiliśmy jeszcze w poprzednim roku. Mówiliśmy o tym, że na rzepak można taki mocznik zastosować z wyprzedzeniem dwutygodniowym. Teraz sytuacja delikatnie się komplikuje. Dlaczego? Dlatego, że mamy prawo wodne, które zabrania nam stosowania nawozów przed dniem pierwszego marca. Dlatego takie działanie już nie będzie skuteczne. Jeżeli jednak zdecydowalibyście się na nawożenie tym, e, tą formą azotu, czyli akurat formą amidową, to pamiętajcie, że do wykorzystania macie w naszym portfolio kilka produktów. Produkty będą się różniły przede wszystkim granulacją. Z mniejszej granulacji, z tak zwanego prilu, będziemy mieli mocznik P L bądź Pulre, a z większej granulacji będzie to pulgran bądź pulgran S, ale pulgran S to nie jest do końca mocznik.
Na pewno nie możemy go traktować jako mocznik, ponieważ zawiera dwie formy azotu. Pulgran S posiada formę amonową i amidową. Charakteryzuje go jeszcze to, że ma w swoim składzie siarkę. Czy saletrosan dwadzieścia sześć zakwasi glebę? Nie zakwasi on tej gleby bardziej niż inny nawóz azotowy, musimy o tym pamiętać. Ważne, żeby to P H było uregulowane wcześniej i z tego, co widzimy w pytaniu, tak jest. Czy saletrosan dwadzieścia sześć jest odpowiednim nawozem do przedsiewnego nawożenia jęczmienia jarego? Możemy go użyć, aczkolwiek ja skłaniałbym się tutaj do zastosowania saletrosanu trzydzieści. Będzie on tutaj miał bardziej zrównoważone formy azotu i po prostu będziemy bardziej efektywnie mogli wykorzystać ten nawóz. Po drugie, yy, zboża nie potrzebują aż tak dużej ilości siarki, jest to około dwudziestu kilogramów na hektar. Ciężko byłoby prze-, zastosować pełną dawkę azotu z saletrosanem dwadzieścia sześć, nie przekraczając zalecanej dawki siarki w uprawach zboża.
Dobrze, jeżeli chodzi o samo zakwaszenie, bo o tym też warto powiedzieć, jest dosłownie dwa zdania. Zakwaszają formy amidowa i amonowa. Forma azotanowa azotu nie zakwasza, więc trzeba pamiętać o formach, które mamy w swoim nawozie i sprawdzić, ile jest formy amidowej, ile jest formy amonowej, ile azotanowej. Na każdy kilogram wprowadzonej formy amonowej bądź amidowej trzeba zastosować między półtora a dwa kilogramy czystego C A O. Jeżeli dodatkowo macie siarkę, około jeden i siedem do dwóch kilogramów C A O na to, żeby tylko i wyłącznie to zneutralizować. W ten sposób, jeżeli przeanalizujemy, R S M zakwasza w siedemdziesięciu pięciu procentach, mocznik w stu procentach, saletra w pięćdziesięciu procentach i każdy kilogram tych form trzeba zneutralizować.
Pamiętajcie, że nie ma nawozu azotowego, który nie zakwasza i nie możemy opierać strategii nawożenia, zastanawiając się nad tym, czy jeden nawóz zakwasi bardziej czy mniej. Dążymy do uregulowania odczynu P H systematycznie. P H spada po, chociażby dlatego, że w takiej strefie klimatycznej gospodarzymy, mamy swoje gospodarstwa. P H gleby spada chociażby dlatego, że wywozimy wapń za każdorazowo z plonem z pola. Więc nie tylko nawozy wpływają na odczyn gleby i nie warto ustalać nawożenia, kierując się tym, który nawóz bardziej zakwasi glebę. Po prostu o P H gleby trzeba dbać na bieżąco i regularnie.